Au. Siemka, właśnie się wybrałam do Maka, bo musiałam dobić pięć tysięcy kroków. Nie wiem w sumie, czy się uda, ale dobiję je najwyżej na bieżni. Dzisiaj totalnie nic nie chodziłam, bo cały dzień tak pracowałam, że to po prostu się nie ruszałam z miejsca. No więc dobijam kroki, spacerując do Maka po frytki nowe. Także zaraz zrobimy test, bo już moja psia psi je jadła i mówiła, że smakują jak Lay's fromage, więc zobaczymy.
Solą czy co?
Nie, to jest specjalna posypka, nowe frytki. No weź posmakuj, podobno jak Lay's y, śmietanka.
No faktycznie.
No. Karolina miała rację, jak zwykle. Jestem zarąbiste. Tobie nie dam, bo jest za dużo posypki. Zimne, ale dobre. Chcesz coś wysłać? No.
Siemka, witajcie po bardzo długiej przerwie. Zaczynając nagrywać tego vloga, nie sądziłam, że będzie trwało aż tyle. Pewnie w opisie będzie jakiś, jakiś napis albo w tytule, nie wiem jeszcze. No ogólnie yy, myślę, że tak z dwa tygodnie, tak teraz drugi tydzień leci, jak go nagrywam, bo po prostu w tamtym tygodniu myślałam, że mi się coś uda nagrać fajnie, ale jednak nie wyszło. Dużo się działo, bo nie wiem, czy pamiętacie, jak składałam papiery do Szkoły Psychoterapii Akademia Motywacji i Edukacji i że to było już po terminie, w sensie mm, rekrutacja zaczęła się w grudniu, ja złożyłam w lutym E, chyba w lutym. Tak, w lutym. E, I no, że oni mnie wpisali na listę rozmową. No to słuchajcie, zaprosili mnie na rozmowę rekrutacyjną i ją przeszłam. Więc oficjalnie od marca zaczynam szkolenie psychoterapeutyczne. Update numer dwa, dlaczego się nie odzywałam. W tamtym tygodniu zaczęła się przeprowadzka mojej przyjaciółki i z uwagi na to po prostu nie miałam kiedy nagrywać. Byliśmy obydwaj tacy starani, ta przeprowadzka by dalej trwa, ale już nasza pomoc nie jest w takiej jakby ilości potrzebna, jak była na początku. W sensie, no, moja się ograniczała ogólnie do siedzenia z nią i z dziećmi i pomocy z tymi dziećmi jakby, a y, pomoc Sebka, no to wiecie, noszenie, skręcanie różnych rzeczy i takie tam. Mm. Nie pamiętam, kiedy robiłam pielęgnację. Mój nos już jest w tragicznym stanie, dlatego dzisiaj to robię teraz. No a, i trzeci update, jestem chora. Oskar mnie zaraził. Albo Artur. Nie, nie wiem. Przytulanie, całuski, yy, gile i takie tam, no i się zaraziłam, nie brałam witaminy D, więc ta odporność moja jest słaba. No, także super. I to, co spędza mi teraz sen z powiek, jest staż kliniczny. Już przeprowadziłam śmieszne rozmowy z niektórymi ludźmi, pisanie z pytaniami, jakby wiecie, no pisałam na przykład wiadomość w Gdańsku do, do Centrum Zdrowia Psychicznego chyba, z pytaniem właśnie o ten staż, że czy nie pytałam, czy mogę u nich to zrobić, tylko czy jest możliwość odbycia tego stażu w takiej takiej ilości godzin, że jak to wygląda i w ogóle, to dostałam odpowiedź, że oni przyjmą po drugim roku. I ja mówię, super, tylko to nie było moje pytanie, moje pytanie było inne. No i ogólnie w Gdańsku raczej to jest niemożliwe do zrealizowania i będę pewnie robić to albo w Żurominie, albo w Ciechanowie, ale tam też jest, no tam są już trzy osoby, więc nie wiadomo jak to wyjdzie, więc bardziej ten Żuromin może zobaczymy. Piszę maile na razie, już rozmawiałam trochę przez telefon. I jeszcze ostatni będzie Starogard, który wiąże się z tym, że albo będę musiała mieszkać w Jabłowie, jeździć takim głupim owsiakiem, albo po prostu z Gdańska dojeżdżać i bardziej chyba wolę opcję z Gdańska niż mieszkać w Jabłowie.
E, więc zobaczymy ogólnie, jak to wyjdzie. Więc spróbuję to ogarnąć. Nie wiem, jak to w pracy wyjdzie. Wiem, że na pewno na czas tego stażu będę korzystać z urlopu i zamiast wakacji po prostu będę robić e, staż. No i spoko. Ogólnie do zrobienia trzysta sześćdziesiąt godzin, to jest jakby rozbite na dwie części. Czyli e, najpierw jest sto dwadzieścia staż kliniczny psychiatryczny, a później jest e, staż kliniczny jakiś tam, no inaczej nazwany, w sensie nie wiem nawet jaka jest aż tak różnica, bo wiecie, w tych procedurach nie jest to aż tak opisane. E, w każdym razie no ten druga część to dwieście trzydzieści godzin i mam nadzieję, że te dwieście czterdzieści godzin da się rozbić na dwa razy po sto dwadzieścia i wtedy wiecie, na pierwszym roku bym sobie zrobiła tą pierwszą, na drugim tą drugą, a na trzecim trzecią. Więc jakby to by było zarąbiście, bym to ogarnęła na urlopach bez problemu, wiecie, po trzy tygodnie urlopu i fajnie. No ale zobaczymy ogólnie, jak to będzie, chyba że uda mi się na przykład zrobić tak, że wziąć najpierw, y, wziąć, wziąć, albo raczej nie wziąć, tylko po prostu zrobić sobie ten staż sto dwadzieścia godzin w tym roku i to by było chyba piętnaście dni urlopowych, więc by mi zostało dziesięć i resztę po prostu dokończyć w przyszłym. Nie wiem, czy na te dwieście czterdzieści. Tak, starczyłoby mi. Po prostu na drugim roku bym zrobiła wszystko, tylko nie wiem, czy bym dostała aż tyle dni urlopu, w sensie cały miesiąc albo sześć tygodni, no to ja na pewno tak nie dostanę urlopu, to już wiem, więc to się nie uda. No ale muszę po prostu zmienić tak, żeby było jak najlepiej dla mojej pracy. No i myślę, że to branie urlopu trzy tygodnie w roku będzie najlepszym sposobem, żeby to ogarnąć. Tylko muszę sobie to jakoś, wiecie, rozbić i ten, zapytam się jeszcze na tej, już w tej szkole, czy jak to wygląda, jak to zrobić. Kurczę, chciałam użyć jakiegoś kremu, ale może nie. S P F. Więc dziś dzień zdecydowanie bez makijażu, z uwagi na chorobę. Mam ugotowany rosół. E, piję go po prostu w kubku. Nie służy mi on póki co, przynajmniej odkąd go ugotowałam od przedwczoraj. E, służy mi on po prostu jako napój rozgrzewający. Mhm. Dzisiaj będziemy jeść go na pewno na obiad, bo Spek jeszcze nie jadł, więc akurat tylko ugotować makaron. No. Więc witajcie w moich crazy dwóch tygodniach. Mam nadzieję, że ten będzie spokojniejszy. Mamy dziś środę, więc już połowę tygodnia. Dostaliśmy też od mojej przyjaciółki materac. Światełko muszę zgasić.
Um, I mamy bardzo wysokie łóżko. Tak, i tam mamy syf. I know. Tyson miał wczoraj problem z wskoczeniem na to łóżko, dzisiaj już mu się udało. Jest przeszczęśliwy. No, ale muszę jej kupić jakieś sushi za to, bo miałam problem z kręgosłupem, strasznie mnie bolał. Natomiast po tej nocy mogłam spać na plecach całą noc, wiecie, w trakcie przeziębienia to po prostu ja tylko na plecach śpię, bo nie, to przekręcanie się z boku na bok sprawia, że jedna dziurka się odtyka, przetyka, leci mi wszystko z nosa, a jak śpię na plecach, to zlatuję tam, wiecie, do środka i mogę po prostu przespać tą noc. No. No więc ja zabieram się do pracy. Później może robić obiad i myśleć dalej. Mam takie po prostu całodniowe, codzienne myślenie o tym stażu, jak to zrobić. Boję się po prostu, że to się nie uda ogarnąć. Naprawdę, nie wiem, w przyszłym tygodniu mój szef wraca z urlopu, więc się go zapytam, na ile dni, ile dni przed tymi trzema tygodniami muszą powiedzieć, że chcę trzy tygodnie. No, więc zobaczymy. Więc właśnie wróciłam z spaceru, moje włosy to jest total mess dzisiaj, bo jestem właśnie po zabawie z dziećmi kilkugodzinnej. Już zakończyła się, można powiedzieć, przeprowadzka, w sensie przenoszenie tych rzeczy mojej przyjaciółki z jednego mieszkania do drugiego, ale dzisiaj właśnie pomóc trochę porozkładać te rzeczy, no i głównie się pozajmować dziećmi, trochę poogarniać, pomóc ogarniać jej ich pokój, wiecie, zabawki rozkładać, a przy dzieciach, które się ciągle nimi bawią, to ciężko o to wrażenie porządku, bo cały czas jakieś są zabawki, no jakby wiecie, ale to, co się fajnego wydarzyło w tym tygodniu. Pomimo tej tragicznej choroby, mm, złożyłam kilka C V, żeby po prostu móc zacząć jakąś pracę psychologiczną, jakby u kogoś, wiecie, poza tym, że robię u siebie też. No i odezwała się jedna klinika zdrowia psychicznego w Tczewie. W sumie oni też mają w Gdańsku, ale jakby chodzi o Tczew. I będą go tam pracować w soboty i w niedzielę. Mm, I jest to super, bo przy okazji zaliczę sobie dwieście czterdzieści godzin stażu pracy. Dodatkowo będę miała, bo w toku całej tej szkoły muszę zrobić trzysta sześćdziesiąt godzin, czyli sto dwadzieścia godzin stażu yy, klinicznego, psychiatrycznego, czyli to jest szpital, yy, i dwieście trzydzieści godzin stażu ogólnie. No a że tam jest yy, psychoterapeuta, certyfikowany psychoterapeuta i yy, jest też yy, superwizje są z superwizorem akademickim, no to tam są jakby spełnione te warunki, żebym mogła te dwieście czterdzieści godzin zaliczyć. Myślałam, że będę musiała za to zapłacić, żeby móc gdzieś zaliczyć, bo ogólnie staże są płatne. No, natomiast się okazuje, że może w całości będę miała to za free. W sensie w tym, no to wiadomo, mi będą płacić za to, że prowadzę
Konsultacje psychologiczne z klientami, jako jeszcze to, że chodzę do szkoły psychoterapii, wszystko się układa i po prostu oni będą, wiedzą, że w niektóre soboty nie będę mogła, raz w miesiącu w soboty nie będę mogła, bo będę miała te zjazdy i są spoko na to, więc jest super pod tym względem. Zobaczymy, jak to będzie, bo wiadomo, nie dostanę od razu całego dnia klientów, e, tylko to będzie pewnie stopniowo przychodziło. No więc się cieszę, zaraz będę montować film. Ten plan, ten dzisiejszy dzień i tak się układał inaczej, w sensie no miałam, bo właśnie, bo musiałam z Gdańska jechać do Tczewa i wrócić. Wyszłam z Tysonem, chciałam powiedzieć z killerem, wyszłam z Tysonem yy, i zjadłam tylko śniadanie. Później u Karoliny zjadłam jeszcze burgera Frisco z Max Burger, więc jednak tego buldaka nie będę robić, zrobię to innym razem, bo w sumie nawet nie jestem głodna, mam około dziewiętnastej, więc zjem po prostu coś light na kolację. Zobaczę, co można zjeść light, bo zostało mi w sumie dwieście kalorii. Ostatnio w ogóle nie trzymałam tej diety. Wszystko wróciło, jakby był ciężki, miałam bardzo ciężki okres, więc nie wiadomo, nie szło mi to trzymanie. Teraz chciałam do tego wrócić. Chciałam dzisiaj trochę pobiegać, zobaczymy, jak będzie z motywacją, bo ciężko mi się trochę zebrać. Może jutro sobie pobiegam, a też jestem trochę chora, więc może dzisiaj odpuszczę. Nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Wiem, że zaraz sobie zaparzę aspirynce i dopiję moją kolę z rana wygazowaną. Tak, ja piję wygazowaną kolę, bo no nie przeszkadza mi to. Mm. No, Sebek jest w pracy, więc będziemy zaraz oglądać dziewięćset jedenaście. Siadam znowu, jak ostatnio co wieczór przerabiam psychopatologię, bo jeszcze nie zaczęłam szkoły psychoterapii, ale chcę już zacząć się uczyć do tego egzaminu, który będzie po dwóch latach, więc może wyglądać to crazy dla Was, jednak ja bym chciała go zdać jak najlepiej. Miałam psychopatologię normalnie na studiach i wszystko w ramach tego, że studiowałam psychologię, ale jednak yy, psychopatologia jest to coś, co trzeba non-stop wałkować, mm, więc już się za to biorę i sobie codziennie odświeżam tą wiedzę, żeby po potem, po prostu potem nie mieć wszystkiego zawalonego, bo czekało mnie intensywne cztery lata i teraz nie będę miała wolnych weekendów, co w sumie jest normą, bo studiowałam i pracowałam. No więc ciekawy okres się zaczyna i może już w przyszłym tygodniu będę przyjmować. Zobaczymy. Nie wiem, jak to będzie. Zobaczymy, jak to się rozłoży, a za dwa tygodnie chyba mam zjazd na akademii, w sensie online, jest akurat online ten pierwszy, więc we'll see what happened. No więc pa pa i widzimy się w przyszłym tygodniu.